Hej, witajcie w ulubieńcach sierpnia. Dzisiaj zapraszam Was, jak już wspomniałam, na filmik z moimi ulubieńcami, ale znajdzie się też kilka bubli, o których powiem Wam na samym końcu. I pierwszym ulubieńcem będzie to taki właśnie balsam pod prysznic z firmy Garnier. Jest to odpowiednik tego samego, powiedzmy, podobnego balsamu z firmy Nivea, którego bardzo, którego bardzo uwielbiam, a to jest właśnie z firmy Garnier. Całkowicie inny ma zapach, on pachnie, nie powiem Wam jak, ale znaczy tak bardziej kwiatowo, inaczej, bo Nivea pachnie bardziej oryginalnie. Ten bardzo ładnie pachnie, zakupiłam go z pięćdziesięcioprocentowym upustem. Jest... E, trzeba go mniej niż tego z Nivea, więc jest e, to duży plus. Bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie i fajnie nawilża, więc e, to są jego plusy. I nie jest aż e, on taki drogi, jak już e, może wspomniałam. Ja go kupiłam właśnie za połowę ceny, więc e, kupiłam sobie dwa na przyszłość. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, będą to perfumy. Są to perfumy Marie Carey, Marie Carey. I to są perfumy ze sklepu Action, bardzo taniego. Za te perfumy zapłaciłam chyba z siedem albo osiem euro w któryś tam z ostatnich, kilku ostatnich powiedzmy zakupach, haulach zakupowych pokazywałam je. Te perfumy bardzo pięknie pachną, mają piękną buteleczkę, właśnie to jest takim motylkiem, co mnie w nich urzekło i też mają piękny zapach i taki zapach jest bardzo fajny na takie, jak ja to mówię, wylewanie na siebie, kilka razy psikanie się i to bardzo fajnie zapach się utrzymuje, nie jest taki zbyt intensywny. No i co, sto mililitrów za około chyba osiem euro, jak już wspomniałam. Bardzo ładny zapach. Utrzymują się tak normalnie, bo to nie są jakieś tam nie wiadomo jakie perfumy, ale na takie właśnie codzienne psiknięcie, na przykład na zakupy czy co tam, zamiast jakichś e, takich e, perfum musiałam wyjść, to używałam tych i po prostu, no zużycie jest trochę, ale nie jest takie wielkie i mówię Wam, one u mnie idą jak e, woda. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, będzie to masło do włosów. Masło do włosów z firmy Alverde, zakupione w sklepie D M w Niemczech. Jest to właśnie masło, które wsmarowujemy we włosy, zostawiamy na pięćdziesiąt minut i powiem Wam szczerze, że, na, że jak e, wzięłam, otworzyłam to, to taką naprawdę miało właśnie konsystencję masła z The Body Shop i nałożyłam to na włosy i tak moje włosy takie były takie wciąż tępe po tym, tak sobie myślę, jeju, no jak to ma mi pomóc? No ale jak właśnie spłukałam, moje włosy stały się o wiele, wiele fajniejsze, takie się lejące, lśniące, łatwiej do rozczesywania, więc jeżeli macie problemy jakieś właśnie z takimi włosami, że nie można tak e, zbyt dobrze ich rozczesać, to właśnie tą, tą maskę chciałam powiedzieć, to właśnie to masło reperujące jak najbardziej Wam polecam. Ono jest z awokado, z awokado i shea butter i ono jest chyba też wegańskie, o ile się nie mylę, tak. Więc e, bardzo fajny produkt.
Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, też chyba ostatnio widzieliście w moich zakupach, w haulu zakupowym, też to był haul z Niemiec, z D M-u. Zakupiłam sobie taką mini Rexonę. Kupiłam ją e, z dwóch względów. Pierwszy to był taki, że tego zapachu w Holandii już nie ma, a drugi to taki właśnie malutki format, który pasuje nam do torebki i niby on jest skompresowany, jak się nazywa, że to jest odpowiednik tej większej buteleczki, więc fajnie można ze sobą wziąć do torebki, nie zajmuje to aż tyle miejsca jak ten drugi, bo ja za kulkami nie przypadam, więc e, takie coś jak najbardziej mi się podoba i mówię Wam, jeżeli macie gdzieś możliwość, powąchajcie sobie. Zapach jest taki super, naprawdę taki tropikalny, jak piszę, egzotyczny, bardzo fajny. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, mam ją dzisiaj na twarzy i to już jest, e, jakby powiedzieć, dla mnie już mogę zacząć używać takie rzeczy. Jest to podkład, jest to podkład z Yves Saint Laurent, o ile się nie mylę, tak to się wymawiam. Le Tint, Le Tint Touch Eclat, jeżeli tak to się wymawia, jeżeli nie, no to przepraszam. Jest to bardzo fajny, leciutki podkład. Fakt faktem niby nikt mnie nie uprzedzi, że on nie jest, jakby powiedzieć, do skóry tłustej, którą mam, ale bardzo podoba mi się jego efekt właśnie takiego rozświetlenia. Jest bardzo podobny do tego Rimmel Wake Me Up i już jest taka pogoda u nas w Holandii, tak no teraz się zrobiło cieplej, bo dzisiaj akurat jest dwadzieścia stopni, ale w ostatnim czasie było po czternaście piętnaście i jak najbardziej taki lekki podkład sprawdza się na mojej twarzy. I on jest, no trochę drogi jest, bo chyba kosztuje ponad trzydzieści euro, tak mi się wydaje, ale ma bardzo ładną konsystencję, ładnie rozświetla skórę i pięknie pachnie, więc to było to. I ostatnimi dwoma rzeczami z ulubieńców z tego miesiąca będą to jakby kolorówka i również y, kolorówka i pielegnacja. Jako pierwsze to będzie Babylips, y, będzie to ten peach chyba zapach, smak. Też zakupiona właśnie w Niemczech. Ja ją używam zaraz, jak wyjdę spod prysznica, nałożę wszystkie moje kremy i na usta nakładam to właśnie na noc. Właśnie bardzo taki fajny efekt daje. Nie daje zbytnie, zbytnio dużego koloru i po prostu idę w tym spać i bardzo fajnie nawilża, chciałam powiedzieć oczy, bardzo fajnie nawilża usta. I ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, też jest moim ulubieńcem. Jest to szminka z Spicwa, ja już ją kiedyś pokazywałam, kiedyś tam kilka miesięcy temu, ale ją pokazywałam w innym kolorze. Teraz mamy w kolorku czterdzieści, zero czterdzieści Secret Affair i on ma bardzo piękny kolor i on jest taki bardziej błyszczykowaty, powiedziałabym szminkowo błyszczykowaty i powiem Wam szczerze, że ten kolor znacznie dłużej się utrzymuje na ustach niż tamten drugi i jego właśnie mam ten kolor mam na ustach. A więc jeżeli, cho- jeżeli chodzi co do moich ulubieńców, to było na tyle. A teraz Wam pokażę kilka bubli. I pierwszymi bublami zacznę od tych, którego mam najdłużej.
powiedzmy. I będą to maszynki. Ja już je też pokazywałam jakiś czas temu w zakupach. Są to maszynki, jedna jest właśnie ze, ze sklepu, z firmy Gillette, a druga to jest Wilkinson. Są to maszynki jednorazowe, takie do ogolenia nóg. I co jest minusem w tych maszynkach? Nie wiem, czy to dlatego, że je kupiłam w sklepie Action, czy po prostu ogólnie one takie coś mają, że jeżeli ta właśnie powłoka, taka ochrona, ten pasek weźmie się i zamoczy i na przykład pobędzie w tej wodzie minutę, dwa, to on podwaja lub potraja swoją objętość, staje się bardzo duży i po prostu odpada, a bez tego paska y, po prostu golenie nóg nie jest przyjemne, bo ten plastik tak może nie zahacza, ale tak, ja bym powiedziała, nie wiem, chrobocze, tak ociera te nasze nogi i golenie nóg czy pach wcale nie jest aż y, taką fajną przyjemnością. Więc y, to jest mój bubel jeden. I drugi bubel będzie to maskara, którą mogliście widzieć w teście na żywo ostatnio z firmy maxfactor. Jest to maskara, która powinna nam pogrubić rzęsy. I właśnie to jest jak dla mnie jej minusem, że ona aż nie pogrubia tak, jak tego po prostu oczekiwałam. Wydaje mi się, że daje po prostu normalny właśnie efekt. A ja chciałam czegoś więcej. Jak producent mówi nam, że to jest właśnie maskara, która powinna nam te rzęsy pogrubić, to chcę, żeby tak się stało. No a tego nie robię, więc niestety dla mnie to jest minus, bo nie spełnia właśnie oczekiwań, które mówi nam producent, że ta maskara robi. Co jeszcze mogę powiedzieć? Fajną ma szczoteczkę grubą, jeżeli ktoś szuka naprawdę takiego zwykłego, fajnej maskary, to to jest dla tego kogoś, ale jak ktoś szuka właśnie pogrubienia, to to nie ma, nie daje żadnego po prostu pogrubienia. No i cena też może być dla kogoś bardzo wysoka, bo w regularnej cenie, cenie ta maskara kosztuje około dwadzieścia euro. Ja ją kupiłam za połowę ceny, więc na szczęście aż takiego, no takiego dużego wydatku nie zrobiłam. I to było na tyle. To byli moi ulubieńcy miesiąca sierpnia oraz kilka bubli, jak już widzieliście. Chciałabym jeszcze zapytać się Was, że jak, że chcia-, bo po prostu chciałabym zrobić małe właśnie rozdanie z tego, że już jest Was aż pięćset na moim kanale i może macie jakieś sugestie, jakie nagrody chcielibyście dostać, z jakich firm. Więc czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia, cześć, pa!